Jaki jest plan?
A ustawiamy vertical.
Od początku, jak jeżdżę Eclipse Crossem, interesowało mnie to, jak działa system S-AWC, czyli Super All Wheel Control.
Ten system S-AWC był zawsze w Mitsubishi.
Mhm.
Wszystkie Lancery od jedynki do dziesiątki miały taki zwykłe samochody.
Ale Lancery te rajdówki, tak? Czy zwykłe samochody?
Pamiętaj, że rajdówki były robione z tych samochodów cywilnych. Zobaczysz, że to właściwie tak samo jedzie jak Lancer.
Nie ma różnicy i ten system jest identyczny praktycznie.
To jest nieprawdopodobne, mimo że twój samochód ma dwa silniki elektryczne i ten taki normalny w cyklu Atkinsona.
Aha. Dokładnie tak.
Będzie się tak samo trzymał jak rajdówka, będziesz rajdowcem w swoim aucie. Wsiadamy do Lancera Evo 10, potem pojedziemy twoim.
Dobra.
Warunki są wymarzone do tego, żeby przetestować ten system S-AWC. Dodaj troszkę gazu i łapa. I gaz, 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 gaz. I bardzo dobrze.
Gaz, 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 ale...
Jedzie jak po sznurku ten samochód. Po prostu zawsze jest, te systemy nadrabiają, żebyś zawsze był w stycznej zakrętu. Wszystko to dlatego, że S-AWC ma mnóstwo dodatkowych różnych systemików, które pozwalają kontrolować cały czas wychylenie samochodu, pozwalają kontrolować ABS, bo to jest przecież cywilny samochód, więc on ma ABS, ale ABS sportowy, który przyhamowuje na przykład przednie koło tak, żeby właśnie nie wywalić nas z drogi, no po prostu.
Rozumiem. No tak, no tak. Tak, tak. I opowiadasz, że w moim samochodzie jest identyczna sytuacja, tak? Znaczy też jest ten system i działa bardzo podobnie.
Komfortowy masz ten samochód. Troszkę na początku ten przód, nie? Ucieka, bo auto jest wyższe, ale potem ten tył nadrabia.
Tak, ucieka przód troszeczkę, tak.
Ten samochód jest, pamiętaj, wyższy, on ma już inne napędy, bo tutaj są dwa silniki elektryczne i silnik Atkinsona, ale kapitalnie nadrzuca ten tył.
Tak. Tak.
W żadnym samochodzie tego nie ma, to jest niewiarygodne.
Nadrzuca tył i wprowadza samochód.
Normalnie to byśmy, wiesz, na poślizgu podsterownym wylecieli, a ten S-AWC tutaj tak samo działa.
I kręcili się kompletnie, tak.
Dobrze, rozmieścisz się?
Nic nie zrobiłem, nawet nie zahamowałem.
Dobrze, dobrze, ale on cię...
Sam, słuchaj, on sam hamuje też.
Tak, bo jeszcze oprócz tego masz kontrolę trakcji włączoną, która ci przyhamowuje tam, gdzie trzeba odpowiednie koło.
A, widzisz, no tak, tak, tak.
Dobrze, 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 dobrze.
<laughs> Za późno.
Dobra, trudno, jedziemy. Odpowiednie koło przyhamowane, odpowiedni moment, cały czas podkreślam, odpowiedni moment przyłożony do tylnego koła w odpowiednim momencie na podstawie przeróżnych mechanizmów i czujników powoduje, że samochód jedzie za ręką.
DriveYourAmbition. Mitsubishi Motors.